Prawda jest taka, że, że nie jest mi blisko na dzień dzisiejszy, żeby tu podpisać kontrakt, ale do końca tygodnia jeszcze jakby ten czas jest. Jeszcze prezes powiedział, żebyśmy poczekali do, do piątku. Jeżeli w piątkę, do piątku się rozstrzygnie jaka, jakakolwiek sytuacja związana z Wrocławiem, to również podejmę, będzie to brane pod uwagę, jeśli chodzi o podpisanie kontraktu. Nie, nie gwarantuję, że, że to będzie Śląsk Wrocław, ale na pewno podpiszę kontrakt w tym tygodniu. Mam do podpisania teraz parę kontraktów, ale jeszcze poczekam. Jeszcze ten tydzień myślę, że będzie optymalnie do tego, żeby przed urlopem po prostu zamknąć sprawy transferowe, żeby już móc się przygotować psychicznie do nowego sezonu, być może w nowym klubie. W tym momencie mam trzy do podpisania. Parę jest do zapytań. To, to wszystko zależy od tego też, w którym kierunku chciałbym iść i, i też chciałbym iść do klubu albo, albo zostać tu w klubie i dawać coś drużynie, bo ja nie chcę iść i, i być tam piątym kołem wozu i gdzieś tam, żeby było mówione, że poszedłem tylko dla pieniędzy, albo żeby pobierać pieniądze, albo nie wiem, że już ja muszę coś dawać drużynie, wtedy się będę spełniał jako, jako piłkarz.